Zobaczcie, kanibal piętnaście centymetrów. Solidnie uzbrojony, czyli główka wychodzi tam, gdzie powinna wychodzić. Na początku tego żłobienia, żeby nie zgasić pracy, czyli w zasadzie cały korpus. To czasem bywa za mało. Każdy łowca szczupaków wie, że te przebiegłe drapieżniki potrafią czasem tak brać, że łapią gdzieś tutaj za ogonek, potrafią skubnąć, tak, albo potrafią uderzać z boku, czyli obracają tę przynętę w taki sposób.
Za brzuszek.
No i wyrwiemy, są zęby na tym, nie da się wciąć takiego szczupaka. Stinger, czyli klasyczna dozbrojka, jest w takich sytuacjach po prostu niezbędna. Nie dotyczy to tylko i wyłącznie szczupaków, także sandaczy, okoni i innych drapieżników. Czyli ta dozbrojka, robimy to wszystko oczywiście zgodnie z naszym regulaminem, czyli możemy dorzucić jeszcze jedną kotwicę do takiego zbrojenia. Możecie kupować takie stingery gotowe, ale one zazwyczaj występują tylko w określonych długościach i to bywa kłopotliwe, bo czasem ten stinger jest albo za krótki, albo kotwica jest za duża.
Długościach.
Ja y, zawsze proponuję, aby zaopatrzyć się w troszeczkę w tych akcesorii y, z serii Last Meter, te krętliki, te tulejki, cały, te wszystko, cały ten osprzęt. I z perspektywy czasu, jeśli łowicie dużo, naprawdę wychodzi to o wiele ekonomiczniej. Możecie robić, bawić się tym dowolnie, y, robić takie przypony. Ja Wam pokażę, jak to łatwo wygląda. Mamy klasyczne kotwiczki. Tutaj jest kotwiczka w rozmiarze cztery. Ona będzie idealnie pasowała do dozbrojenia, do takiego kanibala, bo to nie chodzi o to, żeby była duża kotwica.
Wielka.
Chodzi o to, żeby był jeszcze gdzieś jeden punkt, gdyby ten szczupak zupełnie inaczej atakował albo inaczej się zachowywał. To sami sprawdzicie, bo jeśli to wystarcza, szczupak jest wpięty jeden, drugi, trzeci, nie trzeba tu nic kombinować. Natomiast jeśli macie branie jedno, drugie, trzecie, guma jest pocięta, ryby nie ma na brzegu albo w podbieraku, warto już wtedy sięgnąć po jakiegoś stingera. Tulejki, tym razem pojedyncze. Średnica jeden przecinek dwa, czyli średnica musi być przynajmniej taka sama wielokrotność jak średnica materiału przyponowego. Ja użyję materiału Blot czterdzieści dziewięć o średnicy zero przecinek czterdzieści osiem razy dwa, wychodzi mi to powiedzmy po pięćdziesiąt.
zero dziewięćdziesiąt sześć setnych milimetra.
Tak, dokładnie, czyli tulejka jeden dwa daje mi jeszcze troszeczkę luzu, żeby to po prostu fajnie zrobić. Wyciągamy sobie dwie takie tulejki. Tutaj dwie, tutaj nie montuję agrawek, krętlików, chyba że chcę, i to też warto powiedzieć, są główki jigowe wyposażone w takie uszko u dołu. One właśnie służy do tego, żeby montować tam stingera. Możemy zmontować na kółeczku łącznikowym właśnie takiego stingera, natomiast jest to o tyle niewygodne, że to, no mówię, albo to mam, przepinamy za każdym razem po prostu z tej główki, albo ta główka już jest przyporządkowana do czegoś, do jednej długości. Ja robię takie, które zakładam sobie po prostu na to przednie łóżko, już Wam pokażę, jak to wykonuję. Mamy jedną kotwicę, dwie tulejki, wyciągam sobie troszeczkę tego materiału przyponowego. On jest jeszcze dodatkowo fajny, pokryty taką czerwoną otuliną. Ten czerwony kolor, wydaje mi się, gdzieś jest tam Prowokujący dla drapieżników, szczególnie jeśli sięgniemy na przykład o, po taką gumę, jak był biały kanibal swojego czasu limitowany, taki czerwony na tym, to też może wyglądać jak jakiś celownik, jak jakiś taki element wabiący.
Tak zwany słynny celownik szczupakowy.
Dokładnie. Pierwsze uszko robię bez niczego, czyli przewlekam z powrotem tą samą, tą samą, yy, tą, tą samą tulejką.
Tulejką.
Zmniejszam tą średnicę do tego stopnia i muszę sprawdzić, żeby wlazło mi to na uszko. Jeśli zaciśniemy to i będzie za, yy, za małe, no to po prostu już ta główka nie zostanie tutaj wykorzystana. Sprawdzam tak, żeby to miało miejsce, swobodnie wchodziło, natomiast żeby nie latało. Jeśli jest ok, znowu zaciskam, tak jak przy poprzednim, jednym solidnym zaciśnięciem. Robię to z jednej strony, uszko mam zamontowane. Ładuję to na kanibala i sprawdzam sobie właśnie, w jakiej długości chcę mieć teraz tego stingera zrobionego. Zakładam, że szczupaki nie będą tego ogonka obgryzały, tylko chcę mieć po prostu dodatkowe uzbrojenie na dole. Wtedy przykładam sobie tę kotwiczkę tutaj i potrzebuję jeszcze przynajmniej dwa trzy centymetry na to zawinięcie z powrotem. Czyli mniej więcej tutaj muszę obciąć, żeby ten stinger po prostu był zrobiony jak należy.
Odciąć.
Bierzemy drugą tulejkę i robimy znowu to samo. Przekładamy. Tym razem przed przełożeniem ponownym zakładam kotwicę, przekładam w to, w to samo miejsce, zostawiam sobie taki minimalny dwa milimetry, to wystarcza. Zaciskam. Jeszcze można przed zaciśnięciem sprawdzić sobie dla pewności, czy dobrze to nam wszystko zagrało. Będzie ok, zaraz pokażę. I zaciskamy po prostu tego stingera. O, to się pięknie, aż to słychać po prostu, jak to się fajnie zaciska. Mamy gotową dozbrojkę. Montuję go tutaj na przednim uszku. Tą kotwiczkę wbijam sobie tutaj w taki sposób. Tak dozbrojona przynęta jest o wiele skuteczniejsza, jeśli chodzi o zacięcia drapieżników, niż z pojedynczym hakiem.
Szczególnie ważne przy sandaczach, które pstrykają czasami, bardzo delikatnie skubią.
Dokładnie. I nie wiadomo, jak to robią, że czasem ta guma jest pogryziona w każdym miejscu, natomiast sandacz wisi tylko i wyłącznie na dozbrojce. Nie wiadomo, jak one to wyciągają, jak błyskawicznie.
Czy chcecie mi wierzyć, czy nie, ale ja byłem świadkiem tego, łowiliśmy na te same przynęty na rozpoczęciu sezonu.
Dokładnie.
Ja łowiłem na niedozbrojonego slendera, Wojtek łowił na dozbrojonego slendera. Efekt był taki, że dwa razy więcej miał, ja miałem dwa razy więcej pustych zacięć.
No tak, branie jest potężne, czuć w łokciu, po prostu kij chce wyrwać, natomiast nie da się wciąć tego sandacza.
Wojtek wyciągał ryby zapięte właśnie na dozbrojkę, na stingera, a ja miałem połowę mniej ryb zapiętych klasycznie na haczyk jigowy.
No dokładnie. Pamiętam, że liczyliśmy to wtedy dziewięć na dziesięć sandaczy wyjętych wisiało tylko i wyłącznie na dozbrojce.
Już się na, na dozbrojce.
Ma to też swój plus, ponieważ Taki kanibal waży około dwudziestu gramów, główka dwadzieścia pięć gramów, to wszystko waży sporo. Szczupak czy sandacz potrafią wagę takiej przynęty wykorzystać jako dźwignię.
Przeciwko Wam.
Tak, i on jak jest zapięty na sztywno, będzie się szarpał, może tym ciężarem zrobić sobie, rozerwać sobie delikatnie pysk, uwolnić się z tej przynęty. Jeśli to się odepnie, wisi na samym stingerze, to to mu się będzie tylko tutaj kręciło wokół, natomiast on nie ma jak wykorzystać tego. E... Musicie uważać na jedną rzecz, bo to jest bardzo ważne. Przy podbieraniu, jeśli widzicie, że ryba wisi tylko i wyłącznie na stingerze, trzeba uważać przy podbieraniu ryb, szczególnie jeśli robicie to pod skrzela. Ten haczyk, ryba, kiedy gdzieś tam pakujecie palce pod skrzela, potrafi się e, wtedy rzucić i ta luźno wisząca czasem przynęta potrafi się wbić gdzieś w rękę. Doświadczyłem tego parę razy, nic miłego.
Dzisiaj rano ja.
<laughs> Tak, dzisiaj rano właśnie e, Romkowi się to przydarzyło. Każdy, kto spinninguje, niemal jest na to skazany. No nie, nie znam spinningisty, któremu gdzieś przynęta nie wbiłaby się.
Was też to czeka.
Dlatego od razu polecamy, aby używać haków bezzadziorowych.
Bezzadzierowych.
Tak, mniejszy ból, mniejszy stres.
Szczególnie przy usuwaniu. Przy wbijaniu tam wielkiej różnicy nie ma, natomiast przy usuwaniu bezzadziorowe haki zdecydowanie mniej bolą.
Dokładnie. Kuba, masz gotowego o, dozbrojonego kanibala, Stingera. Masz tutaj kanibala także uzbrojonego w główkę jigową. Wszystkie rzeczy, które są do tego potrzebne. Postaraj się samodzielnie wykonać Stingera. Zobaczysz, że zajmuje to bardzo mało czasu. Najpierw przewlecz sobie, wyciągnij sobie dwie tulejki.
Dobrze.
Jedną odłóż i przez jedną przewlekasz.
Jasne.
Wracasz z powrotem, bo tutaj nic więcej nie będzie.
Yy, przekładam przez to też.
Tak. Mhm.
Dobrze.
Dobra, tak jak powiedziałem, zobacz, tutaj zostawiasz sobie taki minimalny tylko kawalątek, a tą drugą trzymając za tulejkę zaciągasz sobie i sprawdzasz, żeby wlazło to na y, główkę jigową, ale żeby, żeby swobodnie weszło, ale żeby nie było takiego luzu, czyli jeszcze możesz troszeczkę zaciągnąć.
Mhm.
Ok, myślę, że będzie ok.
Mhm.
Teraz pamiętasz, przymierzasz sobie długość, będzie Ci potrzebna kotwica i przymierzasz sobie długość, gdzie chcesz tego stingera umiejscowić.
No tutaj.
Tutaj, czyli od tego pamiętasz, że to będzie wracało, czyli mniej więcej tutaj musisz po prostu ciachnąć, na tej odległości.
Jasne. I teraz znowu tulejkę.
Tulejka.
Teraz przez kotwicę.
Mhm.
I znowu wracamy.
Dokładnie.
Tak wystarczy, tak?
Wystarczy.
I
Zaciągasz sobie to. Mhm.
w ten sposób.
Tak, przyłóż, czy będzie ok. Myślę, że będzie ok. Teraz to zdejmujesz z kanibala i tutaj tym roweczkiem wkładasz i zaciskasz.
Tym największym.
Naj, tym największym, dokładnie. Tutaj jest jeden akurat. Najpierw jeden. Staraj się to zrobić o, właśnie na środku. Jednym solidnym zaciśnięciem. Ok. I druga tulejka.
Drugą tak samo, tak?
Mhm.
Myślę, że powinno być dobrze.
Jest ok. Widać, że mm, tulejka się zacisnęła. Jest ok. Zakładasz na kanibala i kotwiczkę.
I wpinamy.
Dokładnie. Możesz tutaj, żeby nie było takiego luzu, zawsze sobie naciągnij tego kanibala, bo jak wbijesz kotwicę, to to ci się zluzuje.
Jasne. Mhm.
Masz doskonale uzbrojoną gumę. Łatwe?
No łatwe.
I jak przeliczysz to wszystko, to naprawdę te wszystkie elementy być może kosztują parę złotych, natomiast starczają na wykonanie bardzo wielu, czy to przyponów, czy dozbrojek, więc jest to bardzo ekonomiczny sposób łowienia drapieżników.
Mhm. No tak.